Mali odkrywcy.
Dziś baw się z nami, choć jesteś skrzat. Możesz pomóc, choć masz mało lat. Ze zwierzętami będziesz za pan brat. Baw się z nami, z nami odkryjesz świat.
Przeróżne smaki. W miasteczku odkryć jest ciepły dzień. To idealny dzień na...
Lody! Ja chcę wielkie, różowe lody truskawkowe w wafelku z całą masą czerwonej posypki na wierzchu. Idziemy, lody!
Witam, witam, witam! Czym Kerry wafelek może wam służyć?
Czy ma pani wafelki do lodów?
Czy Kerry ma wafelki? Wafelek to mój przydomek. O, już tu są. Tu i tam, tam i siam.
Może je posortujemy. Czerwone zbierzemy tutaj.
No, a brązowe tam.
A zielone tu.
Aj, aj.
Pomarańczowe tam.
A niebieskie tu. Jak wam się udało tak złożyć?
To łatwe. Uporządkowaliśmy je według kolorów.
Dzięki wam, dzięki wam! Ale piękne wafle mam. Jakie wafelki wybieracie?
Ja chcę czerwony.
Ja pomarańczowy.
Zielony, proszę.
Ja brązowy.
Dla mnie niebieski.
Bardzo dziękujemy. <laughs> Ale gdzie są lody?
O, to nie moja branża. Poszukajcie samiego kulki. Powodzenia do jedzenia.
Witam, witam, witam! Czym sami kulka może wam służyć?
Czy mogę dostać wielkie, różowe lody truskawkowe w wafelku z całą masą czerwonej posypki na wierzchu, proszę?
Co? Co? Niestety nie mam wafelków.
My tak!
W takim razie macie szczęście. Mam czekoladowe z czekoladą, czekoladowe bez czekolady i czekoladowe tofi, owocowe, lemoniadowa limetka, oranżadowa pomarańcz i mam jagodowe, jagodowe z sokiem i jagodowe z jagodami. Ach tak, i mam oczywiście różowe truskawkowe.
Ale trudno zobaczyć, które są które.
Może je jakoś posortujemy. Różne rodzaje truskawkowych tutaj.
Oranżadowa pomarańcza tutaj.
Lemoniadowa limetka tam.
A jagodowe tu.
Czekoladowe tutaj.
Oj, to wspaniałe. No i kto chce lody?
Oranżadowa pomarańcza do pomarańczowego wafelka.
Lemoniadowa limetka do zielonego.
Czekoladowe z tofi do brązowego wafelka.
A jagodowe do mojego ślicznego niebieskiego.
A dla pana będzie wielka porcja truskawkowych prosto do czerwonego wafelka.
Dzięki.
Czym jeszcze mogę ci służyć?
Czy ma pan masę czerwonej posypki, żeby posypać z wierzchu?
Posypka? Musisz o to poprosić Tomiego posypkę. Powodzenia do jedzenia!
Witam, witam, witam! Czym to mi posypka może wam służyć?
Cały dzień szukam wielkich różowych lodów truskawkowych w wafelku, a w dodatku z całą masą czerwonej posypki na wierzchu.
Niestety nie mam wafelków ani lodów.
My tak!
Macie, tak? Szczęściarze z was! Teraz wam trzeba posypki!
Ale tam jest wszystko wymieszane.
Może mogę je odmieszać?
Niesamowite! Zaraz was posypię posypką!
I tak Michael spełnił swoje marzenie. Wraz z przyjaciółmi posortował wszystko według smaku i każde z nich zjadło pyszny deser.